Ostatnio naprawdę sporo dzieje się w świecie wrestlingu i bardzo dobrze, bo coraz to większymi krokami zbliżamy się też do gali Money in the Bank, która już niedługo w Londynie i będę na niej na żywo i będę cały czas to podkreślał, więc oczywiście subskrybujcie kanał, aby niczego nie przegapić. A i na temat tej gali na dniach pojawi się na kanale obszerniejszy film taki ode mnie i będzie to film ze studia, bo i tak jak mówiłem, na kanale będą się pojawiać, także koniecznie subujcie kanał i zostawcie polubienie pod tym materiałem, by zyskał jak największy zasięg i oczywiście zapraszam Was do pisania komentarzy i tego, co sądzicie na temat informacji dzisiaj przedstawionych, bo to jest dla mnie w sumie najważniejsze, ta interakcja z Wami. To jest po prostu to, co napędza mnie do tego, by te filmy dla Was tworzyć. W ostatnią sobotę miał miejsce premierowy odcinek nowej tygodniówki od All Elite Wrestling i było to AEW Collision, które otworzył też CM Punk. Powracający CM Punk otwiera pierwszy epizod nowej tygodniówki od AEW i zgarnia oczywiście nieziemską reakcję, ponieważ gala odbywała się w Chicago. CM Punk powrócił i powiedział, że nie ma on zamiaru być dłużej miły, że albo go się po prostu kocha, albo go się nienawidzi, ale dla niego najważniejsze jest to, że cały czas mówi prawdę i nie kłamie. Nie zabrakło oczywiście pstryczków w kierunku Elite, którzy nie byli obecni na tej tygodniówce i oczywiście na niej nie będą się pojawiali ze względu właśnie na ich relacje z CM Punkiem. Całe promo Punka głównie opierało się na tym, że to właśnie on jest tą osobą, która mówi prawdę i ci, którzy chcą w to wierzyć, to po prostu to wiedzą i doskonale będą się tego trzymali, a ci, którzy nie, to trudno. CM Punk również odbył walkę w main evencie, była to walka tag teamowa, gdzie właśnie on oraz FTR zmierzyli się z Samoa Joe oraz Bullet Club Gold. Walka oczywiście nie mogła zakończyć się inaczej niż zwycięstwem CM Punka, który też przyczynił się do tego, wykonując GTS. Ogólnie na tej gali powrócili do akcji jeszcze tacy wrestlerzy jak Buddy Matthews czy Malakai Black, a także Miro, który może być przez was bardziej kojarzony jako Rusev, więc naprawdę miłych akcentów nie brakowało, hala była wypełniona po same brzegi i naprawdę przyjemnie się to oglądało. Co do samego CM Punka, to na dany moment dalej nie wiemy, jak dokładnie będzie wyglądała jego przyszłość w AEW. Wiemy natomiast, że prawdopodobnie w środę pojawi się on, powiedzmy, gościnnie na odcinku Dynamite, który również będzie gościł w Chicago, ale uwaga, co warto podkreślić, na tym odcinku tej tygodniówki nie będzie Elite. Hangman Page, Young Bucksi oraz Kenny Omega oczywiście ze względów sytuacji pomiędzy nimi a CM Punkiem nie będą na tej tygodniówce, a prawdopodobnie po prostu wyemitowane zostaną jakieś wcześniej przygotowane z nimi nagrania. Taka decyzja ze strony zarządu AEW pada, ponieważ wiązałoby się to oczywiście z tym, że pewnie całe Elite zgarnęłoby bardzo negatywną opinię, w sensie pewnie by buczeli, fani w Chicago domagaliby się i tak CM Punka, więc tutaj zarząd pewnie postanowił postawić na CM Punka, ale czy faktycznie tak będzie, to przekonamy się już w środę. Ale zanim, słuchajcie, środa i AEW Dynamite, to jeszcze dzisiaj gala Monday Night Raw, gdzie Seth Rollins rzucił otwarte wyzwanie o swój tytuł wagi ciężkiej, na który prawdopodobnie może odpowiedzieć Logan Paul ze względu na to, że gala Raw jest w Cleveland, a Cleveland jest miastem hometown, rodzinnym miastem Logana Paula, ale w sumie nie jest on jedną osobą, która na to wezwanie mogłaby odpowiedzieć, bo jest również Johnny Gargano, o którym mówi się, że miałby powrócić właśnie na Raw w Cleveland i to też w sumie zasugerował on na swoim Twitterze, także Ciekawy jestem, jak finalnie zostanie to rozegrane. Ja osobiście wolałbym to, aby Logan Paul został dodany do walki Money in the Bank i szczerze bardzo na to liczyłem, że w tej walce się znajdzie. Na ten moment to się nie stało, ale kto wie, może tak też będzie to wyglądało dzisiejszej nocy, no bo jak widzimy, sytuacja w Money in the Bank meczu kobiet również może ulec zmianie. Więc skoro panie mają walkę o zamianę miejsca w Money in the Bank meczu i dołączenie jeszcze do tego Money in the Bank meczu, to dlaczego miałoby się też tak nie stać w przypadku właśnie Logana Paula i męskiego Money in the Bank meczu? Ja w ogóle jestem bardzo podjarany tym Money in the Bank, bo wiele, wiele się dzieje, a kolejną taką rzeczą, która się podziała, jest, słuchajcie, ogłoszenie walki tag teamowej, o której też w sumie spekulowałem w poprzednich odcinkach, czyli walka pomiędzy Romanem Reignsem i Solo Sikoą a The Usos, czyli tag teamowy pojedynek, który pewnie będzie main eventem Money in the Bank w Londynie. Walka ta określana jest jako Bloodline Civil War i słuchajcie, naprawdę zapowiada się to kosmicznie. Money in the Bank w Londynie natomiast dopiero 1 lipca i na temat tej gali będą jeszcze pojawiały się materiały prosto ze studia, także będą one bardziej przygotowane i fajnie dla Was przedstawione treści, dlatego subskrybujcie kanał, aby ze wszystkim być na bieżąco. A ja mam dla Was jeszcze informację odnośnie Setha Rollinsa, który pojawi się także na środowej gali NXT, gdzie zawalczy z Bronem Breakkerem o tytuł mistrzowski World Heavyweight, o ile obroni go na dzisiejszej gali Monday Night Raw. Seth Rollins odpowiedział na wyzwanie Brona Breakkera i powiedział, że <laughs> jest to dla niego dziwne i nie do końca wierzy, że to się stanie, ale tak, pojawi się na NXT i zawalczy o swoje mistrzostwo. Jak mówiłem, moi drodzy, naprawdę sporo dzieje się ostatnio w świecie wrestlingu. Kolejnymi takimi doniesieniami, które pojawiają się zza kulis, jest m.in. możliwy powrót Carlito, którego Booker zablokował wszystkie występy na scenie niezależnej, twierdząc, że Carlito podpisał nowy kontrakt z WWE. Ostatni raz Carlito w WWE mogliśmy oglądać przy walce Bad Bunny'ego w Porto Rico i naprawdę zgarnął fajną owację i bardzo też dobrze czuł się podczas tej gali i powiedział, że chętnie wróciłby full time do WWE, więc być może właśnie to aktualnie się dzieje i wkrótce będziemy tego świadkami w WWE TV. Koniecznie, moi drodzy, napiszcie, co o tym sądzicie i zapraszam Was do komentarza, abyście tam właśnie wdali się w interakcję ze mną, a także z innymi fanami na kanale WrestleOne. I jeszcze na koniec, słuchajcie, mam dla Was informację, ponieważ już za niespełna tydzień, a dokładnie 25 czerwca we Wrocławiu odbędzie się kolejna duża gala od Primetime Wrestling i będzie to gala The Mystery o godzinie 17:00 start i na kanale WrestleOne właśnie tutaj zobaczycie otwarcie gali oraz pierwszą walkę całkowicie za darmo. Także to taka informacja dla Was z pierwszej ręki. Na ten moment to na tyle. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał i wyczekujcie kolejnych materiałów. Piszcie komentarze, zostawcie polubienie i to tyle. Trzymajcie się. Cześć. Cześć.